Cześć! Znajdujemy się właśnie w Instytucie Fizyki Molekularnej Polskiej Akademii Nauk. Ja jestem fizykiem i zajmuję się na co dzień magnetyzmem cienkich warstw. Dzisiaj w ramach Nocy Naukowców chciałem Wam pokazać, jak wygląda mikroskop magnetooptyczny, jak jest zbudowany oraz pokazać zasadę jego działania. Zapraszam w podróż po świecie domen magnetycznych. Właśnie znajdujemy się w laboratorium mikroskopii magnetooptycznej, a tutaj widzicie mikroskop, którego zasadę działania oraz budowę za chwilę Wam pokażę. Mikroskop zbudowany jest z kilku elementów. Jednym z nich jest kolumna mikroskopu, do której podłączone są ważne podzespoły naszego mikroskopu. Jednym z tych elementów jest oświetlacz, który składa się z dwóch części. O tym oświetlaczu będę nieco szerzej mówił w kolejnej części filmu. Mamy również polaryzator, analizator oraz na górze kolumny mikroskopu zamontowana jest kamera, która ma wysoką rozdzielczość oraz wysoką czułość. Tutaj znajduje się miejsce, w którym będzie zamontowany obiektyw. W naszym zespole mamy do dyspozycji trzy takie obiektywy o powiększeniu 100 razy, o powiększeniu 20 razy oraz który ma powiększenie 2,5 raza. Mamy również cewkę, która generuje nam zewnętrzne pole magnetyczne. Ona podłączona jest do zasilacza, a w cewce w środku znajduje się miejsce na próbkę. Stolik z próbką możemy przemieszczać w płaszczyźnie X i Y. Wiemy już, jak zbudowany jest nasz mikroskop, a teraz Wam pokażę zasadę jego działania. Światło generowane przez oświetlacz porusza się w torze optycznym, dociera do polaryzatora, w którym następuje liniowa polaryzacja. To liniowo spolaryzowane światło jest ogniskowane przez obiektyw na powierzchni materiału. Jeżeli materiał jest magnetyczny, to w wyniku oddziaływania tego spolaryzowanego światła następuje skręcenie płaszczyzny polaryzacji o pewien kąt. Ten kąt jest proporcjonalny do namagnesowania. Dzięki temu możemy badać właściwości magnetyczne naszych układów. Ten kąt jest zwykle bardzo mały, dlatego należy stosować analizator oraz wysokoczułą kamerę.
Teraz, bazując na konfiguracji polarnej magnetooptycznego efektu Kerra, pokażę Wam, dlaczego pojawia się wspomniane skręcenie płaszczyzny polaryzacji. W tej konfiguracji wektor namagnesowania M ustawiony jest prostopadle do powierzchni próbki oraz równolegle do płaszczyzny padania. W tej geometrii liniowo spolaryzowane światło pada pod kątem alfa do normalnej na powierzchnię próbki. Pole elektryczne E, które pochodzi od liniowo spolaryzowanego światła, prowadzi do drgań elektronów w kierunku wektora E. W wyniku działania siły Lorentza pojawiają się dodatkowe drgania elektronów z prędkością v, skierowane prostopadle do wektora M i wektora E. W rezultacie występuje dodatkowa składowa wektora polaryzacji światła o amplitudzie RK, która jest prostopadła do pierwotnej polaryzacji światła. Tym samym fala odbita nie jest już spolaryzowana liniowo, a obserwowane skręcenie płaszczyzny polaryzacji o pewien kąt jest proporcjonalne do namagnesowania obszaru, z którego odbierany jest sygnał. To pozwala określać właściwości magnetyczne badanych układów. Mikroskop nasz sfinansowany jest ze środków Narodowego Centrum Nauki w ramach projektu badawczego Opus 17. Pewnie teraz chcielibyście zobaczyć, jak mikroskop działa, także ja zabieram się do montażu próbki i zobaczycie to w nieco przyspieszonym tempie.
Próbka jest już zamontowana. Zanim zaczniemy pomiary magnetyczne, chciałbym Wam pokazać, jak działa nasz oświetlacz.
Teraz jesteśmy już przed panelem sterującym naszym mikroskopem. Po lewej stronie widzimy zakładkę, która pozwala nam sterować rejestracją obrazu, sterować również polem magnetycznym oraz również możemy ustawiać tutaj parametry kamery. Oraz mamy do dyspozycji zakładkę, w której kontrolujemy nasz oświetlacz. Jak mówiłem wcześniej, ten oświetlacz jest wyjątkowy, ponieważ możemy wybrać kierunek padania światła na powierzchnię badanego materiału. I możemy wybrać aż 8 różnych oświetlaczy, które pozwalają nam również na różne kombinacje oświetlenia naszej próbki. Dzięki temu mamy możliwość rejestracji sygnału w zależności od kierunku padania światła, a tym samym jesteśmy czuli na daną składową wektora namagnesowania. No i w przypadku takiego kierunku oświetlenia jesteśmy czuli na składową w tym kierunku. Jeżeli teraz przełączymy się na światło, no to jesteśmy czuli w tym kierunku. Ważne, że ten mikroskop również potrafi rejestrować składową prostopadłą. Ona najczęściej jest najsilniejsza, jej wkład do sygnału jest największy, dlatego badając układy, które mają namagnesowanie ustawione w płaszczyźnie warstwy, często staramy się pozbyć tego sygnału i do tego służą nam tak zwane mody stroboskopowe, które pozwalają redukować właśnie składową prostopadłą. No i teraz na ekranie widzicie ten tryb pracy mikroskopu. Teraz pojawił nam się dodatkowo panel do obrazowania właśnie naszej próbki. Włączyłem przed chwilką oświetlacz symetrycznie, ponieważ będziemy badać układy, które wykazują prostopadłą anizotropię magnetyczną, czyli wektor namagnesowania ustawiony jest prostopadle do powierzchni warstwy. Będziemy teraz rejestrować proces przemagnesowania z wykorzystaniem zewnętrznego pola magnetycznego. W pierwszej kolejności nasycimy próbkę polem skierowanym do dołu. Tutaj znak minus o tym świadczy. Teraz tutaj na obrazie będziemy mogli oglądać, w jaki sposób następuje proces przemagnesowania. Ja teraz będę redukował pole magnetyczne. Będziemy je redukować do zera, a następnie zmienimy jego kierunek. To znaczy próbka była namagnesowana do dołu, a teraz przykładamy pole magnetyczne, które skierowane jest w przeciwnym kierunku i w pewnych wartościach pola magnetycznego zaobserwujemy, że na ekranie pojawi się nam zmiana kontrastu. Widzimy ją teraz. Widzimy, że pojawiają się obszary, które się poruszają. A następnie możemy ten proces powtórzyć, wykorzystując teraz kierunek do dołu. No i widzimy, że tutaj też pojawia się nam zmiana kontrastu.
Jeszcze raz przeprowadziłem proces przemagnesowania. Zatrzymałem obraz w momencie, kiedy pojawił się kontrast. Ten kontrast wynika ze zmiany kąta skręcenia płaszczyzny polaryzacji, a to oznacza, że w tym obszarze zmienił się kierunek namagnesowania. Jeżeli zmienił się kierunek namagnesowania, no to my wiemy, że on się zmienił pod wpływem zewnętrznego pola magnetycznego, które skierowane było prostopadle, w naszym przypadku do góry. Czyli fragment, który tu jest ciemniejszy, ma namagnesowanie skierowane do góry, natomiast ten obszar, który jest tutaj jaśniejszy, ma namagnesowanie skierowane w dół. Czyli pomiędzy tymi dwoma domenami mamy również obszar przejściowy. Ten obszar nazywamy ścianą domenową, w której momenty magnetyczne rotują i rozmiar tej ściany domenowej jest bardzo mały. To jest kilka, kilkanaście nanometrów i zależy to od oddziaływania pomiędzy spinami oraz od anizotropii. Sygnał magnetooptyczny zwykle jest bardzo słaby, dlatego stosuje się tak zwaną technikę różnicową, aby poprawić sygnał do szumu. Robi się to w następujący sposób. Zbiera się tło w nasyceniu bądź bez pola magnetycznego, czyli w remanencji, jeżeli stan magnetyczny w tym miejscu jest dobrze określony. A następnie ten obraz odejmuje się od obrazów oglądanych na bieżąco. Dzięki temu odejmujemy wszystko, co nie jest związane ze zmianą kontrastu magnetycznego. I chciałbym teraz Wam pokazać, jak to działa. Czyli przykładamy pole magnetyczne, nasyciliśmy naszą próbkę, następnie zbieramy background, czyli nasze tło. To tło jest odejmowane od naszego obrazu. Widzimy, że teraz pozbyliśmy się wszystkich defektów i możemy rejestrować zmianę kontrastu, podobnie jak miało to miejsce bez odejmowania tła. Przy czym zobaczycie za chwilkę, że ten kontrast jest znacznie lepszy, czyli możemy lepiej analizować właściwości naszego materiału. Tutaj właśnie teraz widzimy, pojawiły się domeny. Widzimy, że kontrast jest znacznie lepszy i możemy znacznie dokładniej analizować proces przemagnesowania czy strukturę domenową.
To już koniec podróży związanej z domenami magnetycznymi. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mogli się spotkać w ramach Nocy Naukowców tutaj na żywo i będę mógł Wam pokazać, jak mierzyć właściwości magnetyczne układów cienkowarstwowych, którymi zajmujemy się w zespole cienkich warstw w Instytucie Fizyki Molekularnej Polskiej Akademii Nauk. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie do współpracy. Do zobaczenia.